Tak, delikatnie, delikatnie.
Pomioty
Delikatnie.
Spokojnie,
Wielką Europę. Wielką Europę. Jak to ograniczenie Europy?
Szanowni Państwo, zgodnie z tradycją meczów Pucharu Federacji, pełna nazwa Fed Cup by BNP Paribas, mecz Polska-Tajwan, mecz play-off w grupie drugiej światowej. Po nieudanym występie na Hawajach ze Stanami Zjednoczonymi nasze biało-czerwone walczyć będą właśnie z Tajwanem o pozostanie w drugiej grupie światowej. Przedstawię Państwu obecne na konferencji prasowej zawodniczki. Zacznę od tej, która występuje w podwójnej roli, także jako, a może przede wszystkim jako kapitan reprezentacji Polski, Klaudia Jans-Ignacik. Obok siedząca Katarzyna Kawa, witamy serdecznie. Magdalena Fręch, a także Paula Kania. Szanowni Państwo, ponieważ nie ma z nami przedstawicieli mediów zagranicznych już na tym etapie, pozostaniemy w języku polskim. If there's no any questions in English language, we will leave it the press conference only in Polish language. Zatem, Szanowni Państwo, jako pierwszą o zabranie głosu poproszę kapitan naszej reprezentacji, Klaudię Jans-Ignacik. Bardzo proszę.
Witam. O, działa? Halo? Teraz? Tak? Dobrze. Witam wszystkich serdecznie. Dziękuję, że tak licznie wszyscy się pojawili. No i chciałabym poprosić może o pytania.
Jeśli są pytania, Szanowni Państwo, to służymy mikrofonem, żeby było wyraźnie słychać, chyba że uznamy, że mikrofon do tego nie jest konieczny, ale ponieważ przekazujemy też sygnał dźwiękowy dla stacji telewizyjnych i radiowych, myślę, że Pozostaniemy przy tej konwencji zadawania pytań do mikrofonu. Bardzo proszę.
Nie ma pytań, dziękuję.
Nie ma pytań. Zatem, jeśli będą Państwo zainteresowani indywidualnymi wywiadami, zgodnie z procedurą, proszę zgłaszać takie zapotrzebowanie do mnie od razu po zakończeniu tego naszego spotkania. To może w związku z tym, Klaudia,
Nie ma pytań?
nie ma pytań?
Będzie pytanie.
Tak? Bardzo proszę.
Witam, Rafał Fredryk, TVN. Chciałem zapytać, czy ta niepewność, czy wystąpi Agnieszka Radwańska, czy też nie wystąpi, jakoś na was działa? Da się to odczuć? Jak to wygląda?
Jesteśmy przygotowani na każdą ewentualność. Zebraliśmy się tutaj wszyscy wcześniej, żeby właśnie bardzo dobrze się przygotować do tego najważniejszego dla nas startu w tym roku, jeżeli chodzi o reprezentację. Agnieszka dzisiaj rano była jeszcze na ostatnich konsultacjach medycznych i wspólnie podjęliśmy tą decyzję, że nie najlepiej by było, gdyby ona po prostu wystąpiła w tym meczu. Także jej nie będzie. Te dodatkowe dni, które pomogą jej dojść do formy zdrowotnej, są jej bardzo potrzebne. Agnieszka wielokrotnie reprezentowała Polskę i zawsze była bardzo ważnym elementem drużyny. Ale w tym roku po prostu ma, nie chcę użyć tego słowa, że inne cele, ale wspieramy ją w tym, żeby w starcie na Igrzyskach Olimpijskich, również w turniejach Wielkiego Szlema dała z siebie wszystko. <clears throat> Dlatego jesteśmy teraz w takim składzie, a nie innym.
Marcin Glapiak, Max, jak oceniacie swoją formę i czujecie się faworytkami?
Halo, halo? A, czy czuję się faworytkami? Wydaje mi się, że tutaj szanse są równe, ponieważ żadna drużyna nie ma jakby takiej kluczowej, topowej zawodniczki, ale wychodzimy na kort, żeby wygrać, to zdecydowanie i wychodzimy po swoje. Więc tutaj w sumie nie sądzę, żeby był jakiś, właśnie tak można było łatwo wskazać faworyta, właśnie zwłaszcza, że nie zagra za nas Agnieszka. I no, mam nadzieję, że będzie to po naszej myśli.
Tak mówimy ciągle o sporcie, a czy już udało się zobaczyć Inowrocław, Park Solankowy? Może od tej strony?
Jeśli chodzi o park solankowy, to jeszcze nie, natomiast kursujemy póki co między hotelem, halą, dosyć dużo trenujemy. Z tego, co widziałyśmy, mi się bardzo tutaj podoba, bardzo ładne miasto, pyszne jedzenie, także jesteśmy zadowolone, mamy wszystko, czego potrzebujemy na tą chwilę.
Szanowni Państwo, jeszcze jedno pytanie. Magdalena Fręch jeszcze nic nie powiedziała.
Mi też się bardzo podoba.
Obiekt, jak się podoba hala widowiskowo-sportowa, już trenujecie?
Włączony? Nie włączony.
Jak nawierzchnia, czy rzeczywiście jest wolna?
Do góry, do góry.
Znaczy nawierzchnia... Działa? Nawierzchnia nie jest wolna, jest w sam raz dla mnie idealna. <laughs> Z tego się bardzo cieszę. No i myślę, że będzie to super widowisko. Na pewno obiekt jest przygotowany na przyjęcie kibiców i na taki mecz, gdzie wygra Polska.
Czy Magda Linette zagra? Czy już też nie jest brana pod uwagę?
Magda Linette nie zagra, ma kontuzję przedramienia, zapalenie po prostu mięśnia i musi mieć usztywnioną rękę. Niestety przez te parę dni po prostu nie może trzymać rakiety w ręce.
Zatem bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, poproszę teraz nasze zawodniczki, panią kapitan o to, żeby stały na momencik, ale pozostały przed banerem, żeby można było zrobić takie wspólne zdjęcie.
Tutaj zająć krzesła, czy...
Nie, tak przy stole, żeby nie przyklejać się do banera za bardzo. Czy są dziennikarze zainteresowani indywidualnymi wywiadami zaraz po zakończeniu konferencji? Telewizja Polska, Polskie Radio, RMF Max. Dobrze, zatem ja poproszę na chwilę całą ekipę ze mną. Dobrze, ja pokażę, gdzie to jest. Dziękujemy Państwu bardzo, przypominamy, zachęcajcie kibiców, w sobotę zaczynamy pierwszym meczem singlowym o godzinie 12, w niedzielę także początek w samo południe. Tak, zapraszam. Zapraszam.